Wersja polska, na zlecenie SD Rzeczpospolita TV Start International Polska. Dialogi Daniel Wegner. Reżyseria Dorota Kawęcka. Dźwięk i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Urszula Jankowska. Udział wzięli Edyta Olszówka, Julia Kołakowska-Bytner, Hanna Kinder-Kiss, Magdalena Krylik, Dorota Kawęcka. Lektor Tomasz Knapik. Opis fabuły. Serial opowiada przeżywających niesamowite przygody i odkrywają otaczającego świata. Osoba Rafał Rutecki, Marcel Janusz Zadrejewski, Alicja Zofia Stępińska, Krystyna Urszula Rutecka, Karol Michał Jankowski. Lista Aezon 1. Witajcie na Simowie. Zakres dnia życzenia. Mama i twoja tata. Zakochana Alicja. Lew na taty. Szkolenia życzenia. Czarodziej smaku. Upalny dzień. Cyrk Korona z osobą. Śnieg. Opis fabuły do Zofii. Alicja z krainy zwyczajnej. Polowanie z jajka. Lidl Polska S.A. Makał. Stenik. Zakup. Użyj słów.
Zaginiony pierścień. Norman Men kontra Firedog. Wakacje Saga 1 lecimy na wakacje. Wakacje Saga 2 pensjonat. Wakacje Saga 3 koniec wakacji. Wczesne dziecko. Huśtawka. Wysypisko. Rower. Złap ich, jeśli potrafisz. Ostatni blask Sideshow Boba. Moja pani od opłat. Domek na drzewie grozy 17. 7 piwnych swędzeń. Śnieżna góra. Dawno temu. Cukierek leczący. Skarb piratów. Mąż i noże. Moja droga pani. I inni.